Módlmy się, aby Bóg Wszechmogący obdarzył to dziecko nowym życiem z wody i Ducha Świętego. Amen. Przez tajemnicę tej poświęconej wody racz udzielić duchowego odrodzenia Twojemu słudze Piotrowi Bożydarowi, którego w wierze Kościoła wezwałeś do chrztu, aby otrzymał życie wieczne. Przez Chrystusa, Pana naszego. Drodzy rodzice i chrzestni, wzniesione przez Was dziecko przez sakrament chrztu od miłującego Boga otrzyma nowe życie z wody i Ducha Świętego na życie wieczne. Starajcie się wychować je w wierze tak, aby zachować w nim to Boże życie od skażenia grzechem i umożliwić jego ustawiczny rozwój. Czy chcecie, aby Piotr Bożydar otrzymał chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? Piotrze Bożydarze, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.